You have to go out my door. I just live like you did before. I know I said I was sure, but rich imagine poor. One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old. Think of all the stories that we couldn't tell.
User disconnected from your channel.
Little me and little you keep doing all the things they do. They never really think so through.
Your channel was edited.
Like I can never think you through. Here I go. Their blame. The greed, the pain, the heart, the shame, but founding father of our plane. One day, one day, one day.
Your channel was edited.
Dobra, home, namówiłeś mnie.
No.
Już rozjebał system.
O, bo, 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 boj. La, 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 lum. Ja. Tarararara. I tak dalej. Skoro już tu jestem i muszę, no to trudno.
Your channel was edited.
A, yo. Jakbym chciał, to bym jej powiedział, że stałem już tam dawno, albo bez niej ziomie upadłbym po prostu na dno, że ona jest ze mną tutaj na zawsze i to dla niej mam tą siłę, dlaczego ziomie wciąż walczę. Oni mówią, że z koksem dalej jadę, bo tak lubię, zapamiętaj ziomie, ja się po prostu w tym nie zgubię, bo czuję to w sobie, napierdalam wciąż te rymy żłobie, to Erold we własnej ziom osobie. Oni mówią, że ja mam to coś, dlatego tutaj staję i daję im w kosz. Mówią, że jestem gość, bo lecę na wskroś wszystkim, ale muzyka ziom jest czymś zajebistym. Ja bym chciał, żeby pizdy krzyczały pod sceną, ale wiesz co, nie łączę się z tą ściemą, bo dobrze wiem, dobrze wiecie, że macie tutaj dobrego brata. Z biegiem czasu mi to wisi, mi to lata. Jakbym chciał, to bym był pogrążony w tym bez granic, ale oddaję ci siebie za nic, bo taki jestem, choć to życie testem dla mnie. Cały czas porywam ziomek, te teksty zachłannie. I chociaż mam te szczęśliwe podkowy, dobrze wiecie, że to jest freestyle, to nie z kartki, to jest z głowy. Zapamiętaj, freestyle to moja ziemia święta.
User joined your channel.
Na ten freestyle każda morda uśmiechnięta, boy. O bo boy. O bo boy. La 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 la.